Wszystko okej, byłam w górach, połaziłam, tak, super, ładnie, pięknie. To jak ci pisałam, to godzinę wcześniej wróciłam.
Tak.
Było wszystko super, tak?
Mhm.
Znaczy super, no w porównaniu do tego, co było, to niebo a ziemia.
Mhm.
<laughs> A już tak po godzinie mniej więcej, no potem, no.
Dobrze. Po naszym, po naszych... Poczekaj, Basiu, pani Basiu, pani Barbaro, proszę poczekać. To znaczy po naszym, po naszym e, seansie jakby udało ci się wyjść w góry i przejść siedem kilometrów. Dobrze to rozumiem, czy nie?
Tak, tak, no tydzień temu, tak?
Dobrze.
Byłam.
I, i, i wróciła pani, wróciła pani do domu i co się wydarzyło?
No i oklapłam. <laughs> Jeszcze godzinę po tym, jak byłam w domu, to było okej, tak? Pisałam, że jest fajnie, że właśnie przeszłam przez te góry i w ogóle, że super.
Mhm.
A po godzinie mniej więcej od tego, jak napisałam, to z powrotem wszystko jakby wróciło i na drugi dzień to samo.
Mhm. Dobrze, to my to sprawdzimy. Co widzisz, Agnieszka?
No, w tym domu siedzi jakaś taka mara
Mhm.
zakapturzona.
A co on tam robi?
Przyszedł w odwiedziny.
Z kim? Czy sam przyszedł? Ktoś go zaprosił?
Nie, nie, nie. Przyszedł z kimś przyszedł. Z jakimś mężczyzną.
Mhm.
I się rozgościł i, i całkiem, całkiem mu tam wygodnie.
Dobra. Ja pamiętam, że podczas ostatniej sesji, którą robiliśmy u pani Basi, um, sytuacja była jasna i klarowna. Sugerujemy klientom to, żeby oczyścić, oczyścić ich przestrzeń w domu, więc to było robione ze wszystkiego. Natomiast e, widzę, że tutaj ktoś coś przyniósł po prostu. E, może zobaczyć Agnieszka e, w takim razie, um, w jaki sposób on tutaj przychodzi, powiedz. Czy on sobie przychodzi z tą osobą i odchodzi, czy on zostaje w tym domu?
Nie, on zostaje. Raz wpuszczony zostaje.
Mhm. Dobra. Czy to jest, czy to działa na takiej zasadzie, że gdziekolwiek by ta osoba nie poszła, tam on też zostaje? On się tak dzieli na kilka, się tak powiedzmy w cudzysłowie klonuje. Jak to wygląda, powiedz?
Dzieli się, ale nie, nie jest tak, że zostaje wszędzie.
Są takie, takie miejsca, takie energie, takie domy, które go bardziej interesują i są takie, gdzie on wie, że, że za bardzo nie jest w stanie czerpać z tego. I wtedy nie zostaje.
Dobra, sprawdź mi bardzo cię proszę. Okej, okej. Sprawdź bardzo cię proszę miejsca, w których on nie chce zostać. Co tam takiego, czego tam nie ma lub co go blokuje przed tym, żeby zostać?
Mm.
<clears throat>
Pokaza, pokazało mi się jakieś takie zgrupowanie ludzi, coś a la targowisko i, i ta, tak mi przychodzi, że to chodzi o to, że jest rozproszona energia, jest dużo energii, nie ma takiej skoncentrowanej energii wyższej wibracji. Jego nie interesują takie, takie średnie wibracje, tylko żywi się raczej takimi już wyższymi wibracjami.
Mhm.
To jest jakiś taki byt no, wyższej rangi. I on, by, on byle czego nie je.
Wyższej rangi. A. Pani Basia to zdecydowanie nie jest byle kto, więc wiadomo. E, jeszcze raz, bo czy tutaj, czy tutaj chodzi o energię pani Basi?
Też, też, bo, bo ja widzę, że, że to jest po prostu taka energia domu, którą pani Basia bardzo mocno podbija.
Mhm.
Tam widzę po prostu taką energię ciepła, wzajemnego dbania o siebie, taka, taka faktycznie dobra, smaczna energia. I widzę, że tutaj pani Basia ma bardzo duży udział w tym.
No dobrze, a powiedz bardzo cię proszę, czy... Mm, bo powiedziałeś, że też, co tam jeszcze jest? Na czym on się jeszcze żywi?
Mówię, że, że też y, energia pani Basi, bo on tak naprawdę żywi się na energii domu. Czyli wszyscy mają w tym jakiś swój udział, wszyscy domownicy, ale, ale widzę, że tutaj pani Basia najbardziej.
Mhm. Mhm. Dobra. Zobacz, jak wygląda przestrzeń w domu. Czemu, czemu pani Basia się tak yy, obniża się jej energetyka i się tak zaczyna źle czuć?
Jest taka, no ja to teraz widzę jak takie zasnute taką czarną mgłą.
Całe, całe mieszkanie?
Mm.
A opisz mi tą mgłę, jak ona wygląda dokładnie. Czy to ona jest, czy to, czy, czy to jest coś takiego jak mgła, która, którą przez ona może sobie spokojnie przechodzić?
Taka,
Czy to jest taka mgła, która ją w jakiś sposób blokuje? Czy to jest takie...
taka, taka raczej ym, kleista, taka, ja, ja to widzę jako takie wręcz smugi, mniej bądź bardziej skoncentrowane w całym domu i widzę wszystkich domowników, którzy są w takim wręcz zwolnionym tempie, przechodzą przez to.
Mhm. Mhm.
I, i ja widzę, że ona też oblepia.
Dobra, a zobacz, bardzo cię proszę, bo pani Basia dochodziła po tych ciężkich, ciężkim, powiedzmy, życiu z tymi problemami zdrowotnymi, dochodziła jakiś czas do siebie. Ona z tego wyszła po jakimś czasie. No była w stanie przejść tam te parę kilometrów, chyba siedem, o ile dobrze pamiętam, w górach.
Mhm.
I mnie, mnie interesuje jeden mechanizm. Um, Agnieszka, w jaki sposób ona doszła w tym mieszkaniu do siebie? Czy ten byt, on się jakby rozgaszcza wolniej, czy on od razu atakuje cały, całą energetykę pani Basi, czy on bardziej atakuje, jak jej nie ma i po prostu może sobie wszędzie być i o wiele bardziej te sidła roz, rozpuścić. Zobacz, bo ona się, ona tak, ona wyjechała, to nie jest możliwe, żeby w ciągu pół dnia drogi nad, w góry doszła do siebie, bo to był proces. Sprawdź, czy on, czy ten byt, czy ten byt w jakikolwiek sposób ten dom opanował podczas jej nieobecności.
No to, to jest tak, że, że on tam w tym domu funkcjonował, tylko myśmy oczyścili, oczyścili całą przestrzeń i on musiał jakby na nowo się, się tam zagnieździć. Swoją drogą ciekawe, w tej, w tej pierwszej sesji też pierwsze co zobaczyłam, to ten dom był cały siwy.
Mhm.
On w ogóle nie miał kolorów.
Mm. To jest podobna energia?
No,
To jest podobna energia do tego, co teraz widzisz? Dobra.
no, ale, ale kontynuując, ten byt musiał się rozgościć i ja widzę tak, że, że on, ta mgła, ona tak powoli gdzieś tam narastała, ale pani Basia jest w bańce. I, i widzę, że ta bańka, ona świeci i ona też troszeczkę rozrzedza przestrzeń wokół niej i to powoduje, że w momencie, kiedy ona jest w domu, to on się tak bardzo nie, nie panoszy. On, on wykorzystuje takie momenty właśnie, że, że gdzieś tam jej nie ma, gdzieś wychodzi, to po prostu wtedy ma większą przestrzeń do tego, żeby, żeby się rozwijać.
Mhm.
No i widzę, że <clears throat> jak, jak pani Basia wraca, to
Zobacz, przepraszam, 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 przepraszam. Zobacz, czy on ma jakieś dodatkowe, dodatkowe paliwo, Agnieszka.
W sensie kogoś jeszcze w tym domu, wiesz, któremu daje dodatkowego powera, dodatkową moc. Takie paliwo, wiesz, które po prostu go tam...
Wiesz co, on nie potrzebuje dodatkowego powera. On wystarczy, że jest zaproszony i może się po prostu żywić tą, tą energią domu.
Mhm.
Tutaj
Dobra. Wiem. Okej, okej, okej. To trzeba sprawdzić, bo być może jest coś w przestrzeni, kto go, co go po prostu jeszcze bardziej e, daje mu jeszcze więcej mocy, jak pani e, Basi nie ma. Ja muszę to wszystko wiedzieć po prostu. Okej. No to Agnieszka, coś jeszcze chciałaś dodać?
i, i jak pani Basia wraca z tych gór, to w tym, w tym domu już jest czarno od tego, od tej mgły, od tego dymu takiego.
Nie, nie, ciekawa, nie ciekawa sytuacja, ja nie wiem. Okien pani Basia nie myje, że ja nie wiem, co to, to po prostu szok. No dobra, to tak.
Nie no, tak, tak jakby wiesz, ten paliła w domu jakieś.
A, paliła w domu. Jeszcze pewnie gazety poprzyklejane na, na oknach. No dobra. Okej. No to słuchajcie, co ja mówię, że trzeba zacząć działać. Co jeszcze bardzo mnie interesuje, Agnieszka, idź do momentu, kiedy pani Basia wraca do domu i stań sobie ładnie z boku.
Mm.
Jesteś całkowicie niewidoczna oczywiście. No już nie muszę mówić o zabezpieczeniach, bo to wiadomo. I sprawdź sobie to wszystko. Pani Basia wchodzi do domu. Jak ty to widzisz? Powiedz, ona przychodzi, jest taka uśmiechnięta, jak nigdy, radosna i tak dalej, i tak dalej. Tu się śmiejemy oczywiście.
Tak, tak, tak. Światełko.
I tak, jest światełko, ona po prostu jest tak.
Ładnie świeci, no.
I jak ona wchodzi do tego domu, pod kątem technicznym, Aga, przyjrzyj się dokładnie temu, z każdego kąta, jak to wygląda.
No ja widzę, że ona y, y, wchodzi i świeci.
Mhm.
I y, jest taka y, radosna y, tym, tym swoim też odkryciem tak naprawdę, że, że, że może, że potrafi, że już się coś zmieniło i tak dalej, że ona nie zauważa, ale im dłużej jest w tym domu, tym bardziej ta mgła ją oblepia. To właśnie to
Jak to się, jak to ją, czy to ją oblepia, czy to ją obkręca dookoła, jak, jak stretch?
oblepia. No, tak, wiesz co, to, to jest tak jakbyś miał takie kawałki, bo, bo ja tą mgłę widzę właśnie jako, jako takie, takie pasy, jaśniejsze i ciemniejsze, nie?
Przyjrzyj się dokładnie. To jest bardzo ważne dla mnie. Mhm.
I te pasy, one się tak przyklejają i tak z jednej strony i z drugiej strony.
Ona wraca w tym zabezpieczeniu teraz. Puść ją po prostu w tym zabezpieczeniu, tam ona wraca do tego. Tą, tą Basię, która wtedy wróciła, zostaw na boku, niech ona sobie tam czeka, ty wstaw tą.
no taki podmuch światła w tym domu i, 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 i wywiało wszystko.
Co się dzieje?
Ca- całą ciemność, szarość wywiało.
Czy ja dobrze zrozumiałem? Dobra. To teraz jeszcze zrobimy jedną rzecz. Zobacz, jak, jak to mieszkanie, czy, czy ona jest na tyle świecąca, czy ona jest na tyle świecąca. Weź Baś, panią Basię, Basię, ok, bo tutaj w energetyce będzie po imieniu. Weź Basię w takim razie w jej najgorszej opcji, najbardziej zmęczonej, yy, niewyspanej, przechorowanej i tak dalej, wiesz, nawet yy, przeziębionej. Zobacz, czy ona cały czas jest w stanie utrzymać tą, tą, yy, to zabezpieczenie. Z tego poziomu, na którym robiliśmy.
Ja widzę, że ono się trochę zmniejsza, ale tak do, do, do stu pięćdziesięciu metrów jest w stanie.
Bo my możemy założyć bańkę, ja już to robiłem, gdzie zakładaliśmy bańki na mieszkanie, ale to trwało, pani Basiu, jakiś czas i trzeba było co jakiś czas to robić na nowo. Najlepszą opcją jest po prostu nie wpuszczać osób, które przynoszą złą energię do domu. Najprostsza sprawa. Wiem, że może być z tym trudno, jak się ma otwarty dom na przykład, tak? Gdzie się ludzi zaprasza i tak dalej. No to już jest wtedy problem. Ale to trzeba też mieć sposoby na to, żeby te byty zostawiać przed drzwiami i to zaraz się zrobimy, to nie, że spróbujemy. Dobra, Agnieszka, wracamy do tego domu, a zabezpieczenie mamy na pani Basi, tak?
Tak.
Wracamy, Agnieszko, bardzo cię proszę, do tego domu. Ten byt tam jeszcze cały czas jest. On po prostu gdzieś się tam albo się wycofał, ale on cały czas jest. Wrzuć go do klatki, bardzo cię proszę.
Mm.
I poproś od razu jego szefa, niech przyjdzie. Szefa szefów jego, najważniejszego, którego tutaj wysłał i który za to wszystko odpowiada. Niech oni dwójkę już tam są, dobra?
Mm.
Okej, masz ich?
Mm.
Jak ten szef się nazywa, powiedz?
Aster.
Aster. Witaj, Aster.
Tylko skinął głową.
Mhm. On się, on się...
Nie wydaje mu się, że jesteśmy na tyle ważni, żeby y, musiał odpowiadać.
Okej. Dobrze. Nie ma problemu, ma do tego prawo. Zapytaj go, czy w jakiś, jakikolwiek sposób słyszał o Agnieszce. Czy, czy to, że nie jesteśmy tak bardzo ważni, to w ogóle o nas w ogóle nic nie słyszał. Nic z kolei przekazywał?
Y, znaczy on, on, on słyszał, ale on nas traktuje po prostu jak ci, ci, ci wszyscy śmiertelnicy, jakaś tam banda. Tak.
<laughs>
Coś tam próbują, ale oni nam to...
No dobrze, no, no chłopak ma prawo do tego, no. Wiesz, jak to jest, Aga. Do momentu, kiedy nie, nie zaproponuję mu fajnej, fajnego, fajnego wyjścia z tej całej sytuacji. Dobra, Aster, słuchaj. Jesteśmy dzisiaj um, u Basi. Um, twój kolega jest podłączony pod jedną osobę, która do Basi przychodzi. I po prostu tak to wygląda. My nie chcemy, żeby Basia miała ciebie razem z twoim kolegą um, u siebie w domu. Ja rozumiem, że ty ciężko będzie ci się po, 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 pogodzić z myślą, że jesteś w stanie ten dom odpuścić. Zapytaj, czy on jest w stanie sobie pójść na zawsze.
No, zaśmiał się demonicznie.
O, tak ładnie. No dobra. Okej, Agnieszka. To wiesz co, pokaż mu w takim razie, pokaż mu w takim razie opcję, którą ja mu prezentuję teraz, bo mogę mu zaprezentować, bo on z tej klatki nie wyjdzie, to jest jedna sprawa, bo nie możemy go wypuścić do Basi, ale też ma na tyle wolnej woli u mnie, w tym co ja robię, że mogę mu pomóc po prostu być przetransformowanym. I zapytaj go, też mu to pokaż, dobra? Zobacz, jak on się na to zapatruje, bo tamten się kompletnie nie liczy, bo on tak pewnie zrobi to, co szef zrobi. A pokaż Asterowi, co możemy dla niego zrobić w tej sytuacji.
No tak, widać, że nabrał trochę więcej respektu do nas.
No ja tego nie potrzebuję, szczerze mówiąc, Aster. No wiesz, ja nie, jest, nie mam takiego ego, żeby nam się to bardzo
Ale, ale to, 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 to było mu... To było mu potrzebne do tego, żeby, żeby on w ogóle <clears throat> przyjął do, do wiadomości jakieś opcje.
potrzebne, żeby stosować. Pokaż mu, bardzo ci proszę, to, co go czeka. Tak, żeby on to poczuł, zrozumiał, ok? Że tam nie ma takiego czegoś, że tu jest wszystko zupełnie inaczej.
Ale zastanawia się, czy, czy to już jest jego czas na to. Czy, czy on jest w stanie odpuścić.
No ja go zapewniam, że to jest jego czas, bo on nie ma żadnego innego wyjścia. Pokaż mu, że on będzie w tej klatce teraz siedział. Inaczej, pokaż mu, bardzo cię proszę, że na jego miejscu już jest ktoś inny. Bo tak jest. On się transformuje, rekrutuje w cudzysłowie, mówiąc po ludzku. I no on już na jego, pokaż mu, że na jego miejscu już ktoś inny siedzi. Że on już tam nie ma powrotu.
Hmm. Hmm.
No dobra, no zgadza się już.
No to będzie najlepszy, chyba najprostszy sposób. Okej, okay. Zobacz ten drugi też.
No,
Nie wyraża sprzeciwu.
to co szefu powie, to to jest.
No. Dobra.
No mamy.
Masz Astera? Jak on się teraz...
Mamy obu.
Masz, masz obu, dobrze. Jak on się teraz nazywa? Zobacz, jak wygląda.
Eiffel. No jest, jest aniołem, jest takim bardzo rosłym, <coughs> pięknym aniołem. No i ko- kolega przy nim jest taki, taki mały.
Malutki. Witaj, Alifen.
Witaj.
Jak, jak się czujesz? Jak się czujesz w nowym, w nowej roli?
Nadspodziewanie lekko. Nie, nie podejrzewał, że to może być. Że może doświadczyć takiej lekkości.
Dziękuję za przekazanie tej energii, bo też to poczułem. Dobrze. Życzę Ci wszystkiego najlepszego na Twojej nowej drodze i Twojemu koledze. A teraz bardzo Was proszę, wracajcie tam, gdzie powinniście teraz być.
Oj.
Ok? Dobra, Aga, sprawdź, bardzo Cię proszę, jeszcze tą przestrzeń wokół Basi w domu. Sprawdź te meble, czy to jest dalej coś obklejone. I najlepiej, wiesz co, zróbmy w ten sposób. Wszyściutko stwórz piękną energię światełka i miłości. Wpuść ją do tego domu. Niech to po prostu pootwieraj te okno, niech ona wleci oknem jednym, wyleci drugim. Wiesz, niech tam wyczyści wszystko to, co jest do wyczyszczenia.
Mm.
Szarzy, szarzyzny, czernie, jakieś, nie wiem, beże ciemne i tak dalej. To wszystko trzeba stamtąd usunąć całkowicie.
Mm. No jest. No mamy.
Masz to? Dobra. I stawiasz to przy oknie do piwnicy i rozściełasz na tym oknie tą energię, jakbyś taką płachtę zrobiła. Rozumiesz?
Mm.
Rozściełasz to, taki ekran, ok? Na całej, na całej, na całym oknie. I to samo robisz przy drzwiach.
Mm.
Ok? I teraz, gdy jakikolwiek człowiek przejdzie, przejdzie ze swoją energią, ze swoją aurą, ze wszystkim, ale wszystko to, co niesie ze sobą, pach, zostaje za tym. I teraz bardzo cię proszę, wpuszczasz e, tego człowieka do domu, jak nie ma pani Basi, ta energia jest tam. Cały czas przy tych drzwiach.
Mm, on przechodzi przez to, a byty zostają na zewnątrz.
Zobacz, jak ten byt reaguje na to. Zobacz mi precyzyjnie, Agnieszka. On dochodzi do tego i co tak się uderza głową, nie widzi tego i się uderza, czy on to widzi z daleka i, um, i stara się tego uniknąć i szuka wyjścia.
Ja, ja widzę, że on się od tego odbija, że człowiek przechodzi, on jest przyklejony do człowieka i, i człowiek przechodzi, a on zostaje na tym.
Mhm. Okej.